Halo, halo, dzień dobry moi drodzy, z tej strony Jaluk i zapraszam was na kolejny odcinek z Bitwa o Śródziemie. Kontynuujemy nasze zmagania jako siły dobra. Zobaczmy, jak prezentuje się sytuacja na mapie kampanii.
Although many lands have been saved by the brave Fellowship of the Ring and the valiant warriors of Rohan, Sauron's shadow still falls over much of Middle-earth.
Dobrze gadasz, pan Gandalf. Zobaczmy. Frodo i Sam, no, udało im się opuścić towarzystwo Faramira i zbliżają się w kierunku Cirith Ungol.
Gondor must not fall.
Sauron gromadzi tutaj swoje wojska. Będziemy teraz sterowali armią Gondoru, bądź też do wyboru mamy armię Rohanu. Legolas, Aragorn i Gimli wkraczają na ścieżkę umarłych. Tu natomiast Gandalf, Pippin i Boromir, którego udało nam się ocalić, próbują dotrzeć do Minas Tirith. Tutaj toczy się obrona Osgiliath. No dobra, sterujemy Faramirem. Do wyboru mamy Cair Andros, czyli 20 do dowodzenia, 2 punkty mocy, bądź Rozstaje, 3 punkty mocy. Ewentualnie jako Rohan mamy Fangorn, Dunharrow, Halifirien, tak, Halifirien, o tak, Wrzosowiska i te wszystkie tutaj miejsca. Wydaje mi się, że na ten moment najbardziej opłacalne byłoby wjechanie w Cair Andros i zrobimy to siłami Gondoru, ponieważ no, chcę przede wszystkim ulepszyć te oddziały, ponieważ no, z nimi to będziemy dysponowali w dalszych częściach tej kampanii. To przechodzimy do bitwy o Cair Andros i zobaczymy, co przygotowali dla nas twórcy tej gry, tej konkretnej prowincji.
Drive the scum of Mordor out of our land!
Dobra, są nasze wojska. Wjeżdżamy znowu do naszego miasteczka. Jakie mamy dodatkowe cele? Kup sztandary dla 3 batalionów. Trzeba zniszczyć wszystkie obozy sił zła. Bardzo chętnie. Postawmy sobie znowu klasycznie fontannę. Nasze oddziały wjeżdżają do środka. Zamykam bramę. To tak.
Look for tracks.
Postawiłem tutaj sobie wyjście, dlatego chciałbym z niego skorzystać.
Go lightly.
Podjedźmy również naszymi jeźdźcami. Wykorzystamy was jako jedynkę do zwiadu. No i Faramira, żeby też tutaj trochę powalczył.
Be alert. Spies of the enemy! The enemy has settled here already.
Weźmy sobie kilku łuczników na mur, ponieważ już tutaj się zbliża jakaś większa ekipa przeciwnika.
An arrow ready. Our forces are under attack!
A tak to sobie podlewelujemy trochę Faramira. O ile przeżyje oczywiście.
Creatures.
Chłopaki, na górę mieliście wejść. Faramir, ty się wycofaj lepiej w tym układzie.
No i wybijajcie ich tutaj.
Knights of Minas Tirith.
Nasi jeźdźcy odkryli te okolice. Co my tu mamy?
We'll claim this area.
Jest miejsce na posterunek.
We'll claim this area.
No dobra, zaraz z niego skorzystamy pewnie.
Don't let them approach!
Chłopaki. O kurde, taran podlatuje.
Riders!
Wjeżdżać tutaj. Tu jest tartak do zniszczenia. Czy nam się w ogóle uda to wybronić, bo tutaj zaraz się może nieciekawie zrobić.
Men of Gondor!
Dobra, taran padł. Trzeba sobie poradzić z przeciwnikami, którzy niszczą mi gospodarstwa. Tu są katapulty, które również będą próbowały nas zniszczyć. Wow, całkiem silny atak przeciwnika się przygotował.
Soldiers! Hold them here!
Dobra, to zostało zniszczone. Katapulty na razie leżą. Schowajmy się do środka. Stawiam kolejny tartak. To będziemy musieli sobie z tym poradzić, bo póki co nie wygląda to kolorowo z naszej perspektywy. Dobra, wojska są już na murach, więc byle mnie za bardzo nie zmasakrowały oddziały przeciwnika. Faramir na mur.
Onward!
Dobra. Rozwalmy ten tartak na północy w takim układzie. Więcej ludzi do nas podlatuje. Możemy skorzystać z kuźni na pewno, ponieważ to zawsze dodatkowe punkty dla naszych zasobów właściwie. Dobra, tartak został zniszczony. Zaraz tu się sami rozbudujemy.
Men of Gondor!
I stopniowo, bo stopniowo, ale się jakoś tutaj rozwiniemy.
Our forces are under attack!
To mnie atakuje, a ci orkowie tutaj.
Together!
Podlećmy w ten sposób. Budujmy jakieś podstawowe budynki do rekrutacji kolejnych jednostek. Tutaj gospodarstwo.
Knights of Minas Tirith! Attack!
Są katapulty, których wolałbym uniknąć. Jak mi wytłukło ludzi. No właśnie, z tego powodu chciałbym je szybko załatwić. 1600 na trebusz. Teraz nie wiem, czy... Oczywiście naprawmy bramę, póki jest taka możliwość.
Rout the enemy!
Dojedźmy rozwalić taran
Come together!
i załatwić tych przeciwników w tej okolicy. Dobra, ten wypad też raczej udany. Jest i katapulta, trzeba by stąd szybko się ruszyć i ją zniszczyć. Dobra, to się udało, wycofajmy się i uzdrówmy.
Our friends await.
Potraciliśmy trochę strażników z tego, co widziałem, dlatego warto by podesłać kolejne oddziały w tamto miejsce. A tu zaraz zbudujemy sobie trebusz, żeby posiadać jakąkolwiek kontrę na atakujące nas katapulty.
Men of Gondor! Together!
Co tu mamy? Jest tartak i tu jest znowu katapulta, która będzie w nas strzelała, więc trzeba szybko do niej podlecieć.
We'll claim this area.
To się udało. Podjedźmy jeszcze w tych orków. Jest i kolejna katapulta, która tym razem w nas trafiła. Ale mamy uleczenie, więc z niego skorzystajmy. Dobra. Łucznicy tutaj. Mieliście wychodzić, czemu tego nie zrobiliście?
Knights of Minas Tirith.
Dobra, tu się udało. I kolejne katapulty nas próbują dojechać. Dobra, udało się je zniszczyć. Zaraz trzeba będzie wyprowadzić w takim razie troszkę innego rodzaju wypad. Połączmy te oddziały, tych łuczników zaraz wyślemy. Właśnie, żeby pilnowały nam tego brzegu. Tak naprawdę to chcemy ich właściwie wytracić.
Our friends await.
Do momentu, aż ulepszymy sobie szkołę łuczniczą.
Knights, riders!
Tu możemy postawić gospodarstwo. A ci łucznicy będą nas bronić. Tu tworzymy sobie mały oddział, którym spróbujemy wraz z Faramirem zaatakować.
Rally together,
Tylko trzeba będzie mądrze operować zarówno naszymi jeźdźcami, jak i strzelcami.
knights! Rout the enemy!
Dojedźmy to miejsce. I teraz tak. Wy możecie znowu się ruszyć w tę stronę. Dajmy sobie jeszcze jedno gospodarstwo, zbudujmy jeszcze jedne stajnie. Wy będziecie stanowili dwójkę, a wy jedynkę, tak jak jest. O właśnie, nas tu kolejna katapulta próbuje przegonić. Są i trolle. Tej się tym razem trochę udało to zrobić. Wy możecie zaatakować. Dobra, możemy już robić też sztandary, które mieliśmy zbudować, żeby...
Back to the castle, knights.
Czy widać tutaj jakieś kolejne katapulty? Tutaj są. Zaraz trzeba będzie na nie się ruszyć.
Together, knights.
Mam nadzieję, że szybko się tu uzdrowicie. Dwójeczka może zawalczyć tutaj, a ja już tu podlatuję tymi jeźdźcami, bo na pewno wkrótce na nas spróbują się ruszyć katapulty przeciwnika. Dobra, w sumie możemy zbudować sobie ten obóz.
Knights!
Dobra, u nas bardzo nie zabolało. Katapulta zostanie rozjechana, tak jest. To wycofujemy się i czekamy, aż kolejna do nas podleci. Tu postawimy obóz,
Prepare for battle!
We must be vigilant.
w którym będziemy próbowali się, no nie powiem, bronić.
Men of Gondor!
Zbudujmy twierdzę, tak się nazywa, ciekawe.
Riders! Knights! Ride!
I podjedziemy w tę stronę,
We mustn't let them close.
Prepare for battle!
ponieważ na pewno tu jest właśnie katapulta przeciwnika. Budujemy tutaj
Riders!
kolejne budynki
We will protect these lands.
Regroup behind the walls!
w ramach obrony i będziemy szli w tę stronę.
Be alert.
Wy tutaj obowiązkowo musicie dojechać tego trolla. Powiem, żebyście to zrobili szybciej niż wolniej.
Riders!
Odsuńcie się, bo nam i tak tutaj zdążył zrobić spore straty.
We mustn't let them close. What should we do?
Podjeżdżamy tutaj. I ok, powoli się będziemy rozbudowywać.
Rangers!
Kogo można, to wyposażamy w nasze sztandary.
Men of Gondor! Ride out!
Na szczęście tylko kilku niezbyt groźnych orków.
We must be vigilant.
Ok, sztandary już są wyposażone. Trzeba pogonić te katapulty.
Be alert.
Swords! Rout the enemy!
Be alert.
Jak tu z rozbudową? Wciąż nie mamy
Knights! Together!
naszych strażników do rekrutacji. Tu sobie powoli radzimy.
Be alert.
Trzeba jeszcze zaatakować naszymi strzelcami. Nazwijmy to głównymi siłami.
Be alert.
Men of Gondor!
Tu sobie radzimy. Udało się ulepszyć ten budynek. Was podeślimy tutaj do ataku. Jakieś uzdrowienie.
Come men!
I dojeżdżajmy te budynki przeciwnika.
We mustn't let them
Riders!
They may be near.
Zaatakujmy trolle. Próbujmy rozwalić przynajmniej warsztat oblężniczy.
We will protect these lands.
Rain down upon them!
Dobra, to się udało.
Keep up the attack!
Jeden troll pobity, drugi próbuje nas dojechać.
Ride out!
Nie widzę na razie innego warsztatu oblężniczego mojego wroga, więc jest spoko. To chyba te katapulty największe szkody nam czyniły.
Come, Rangers! Let us scout for Gondor!
Wy możecie podejść, ulepszmy wam strzały i wam również.
Our forces are under attack!
Stand ready!
Wy macie to, co mieliście mieć. W sumie zbudujmy jeszcze te ulepszenia. To zostało pogonione, ci sobie radzą spokojnie.
Knights of Minas Tirith!
I teraz tak, czy ja mam w ogóle możliwość budowania warsztatu oblężniczego? Nie, jeszcze nie mam.
Rally together, knights!
No to szkoda. Mógłby być przyjemną sprawą w tym wypadku.
Steady! Let us scout for Gondor!
Dwójeczkę możemy na razie wycofać. Niech tutaj się też nie męczą chłopaki za bardzo.
Watch your
Resztę możemy tutaj poulepszać. Kto może, ten niech łapie strzały.
Steady now! Did you hear something? Tis an honor to hold the Silver Tree banner.
Jeszcze miecze i tutaj też... A, ty wy już miecze macie.
The heavy armor is ready.
Knights of Minas Tirith!
Zaraz jeszcze dołożymy właśnie ciężkie zbroje.
Honor to hold the Silver Tree banner.
Riders!
Run them down! They may be near.
Dobra, możemy powoli już dojeżdżać tutaj przeciwnika. I ten obóz również zniszczyć.
Do not pause!
Dobierzmy sobie jeszcze tych ludzi. Tych wysyłamy bezpośrednio na to.
Wretched creatures!
Nie wiem, czy przeciwnik dysponuje jeszcze jakimiś siłami w sumie na tym terenie.
Keep a lookout!
Nie wygląda to za bardzo, jakby tak miało być, ale zaraz zobaczymy.
Keep up the attack! Our forces are under attack! Our castle is under attack! They won't escape!
Zaraz się przekonamy. Niszczymy jamy orków.
Rally together, knights!
I te budynki. Tutaj ekipa wleci, żeby zniszczyć główny budynek. Tam też trochę brakuje, ale to zaraz to ulepszymy.
Together!
Wiem, mógłbym jeszcze tarczę w jakiś sposób wywalczyć dla moich oddziałów.
They may be near. There!
Ale z drugiej strony chyba nie ma co na siłę tworzyć jednostek i ich tracić.
Tis an honor to hold the Silver Tree.
Coś tutaj przeciwnik chyba ma, skoro mnie tu atakuje z tej strony. Zaraz się przekonamy. Może nam bardzo nie zaszkodzi. Główna baza jest broniona.
We mustn't let them close.
Wy możecie być dwójką wszyscy. I tak.
They won't escape.
Możemy atakować w tę stronę.
Keep up the attack!
Men of Gondor!
Co my właściwie zrobić? Zniszczyć wszystkich obozy sił zła. No okej. Jeźdźcy w sumie by się przydało was trochę uspokoić. Tu jakiś troll mi leci z atakiem.
Prepare for battle!
Więc trzeba by sobie z nim poradzić w jakiś sposób. Jeźdźców przesuńmy.
Wretched creatures!
Podeślijmy ich raz jeszcze tutaj. Dobra, ci już powinni paść.
Look for tracks.
I lecimy dalej.
We must be vigilant.
Czyli obóz prawdopodobnie jest gdzieś tutaj, skoro mnie z tej strony próbują dopaść.
Together!
They may be near. There they are.
No to lecimy.
Press on!
We mustn't let them close.
Rally together, knights!
They may be near.
The enemy holds these lands.
O, właśnie, już go widać.
Rid us of this disgusting place!
Knights of Minas Tirith!
Budujmy sobie bonusy do naszego pancerza.
They're attacking!
I zaraz to ogarniemy.
Do not pause! The evil place will be unmade! Rid us of this disgusting place!
Knights of Minas Tirith! Draw your swords!
Przeatakujmy tutaj. No w sumie po tych ulepszeniach do hartowanych ostrzy, no to sobie spokojnie radzą moje oddziały. Możemy dać sobie jeszcze jednych strzelców.
Keep it down.
Upewnić się, że wszyscy są poulepszani. O właśnie, też sztandaru brakowało.
Watch your backs! Keep an arrow ready.
Knights of Minas Tirith!
Was możemy trochę wycofać.
The Silver Tree banner is ready.
I niszczymy to, co się da.
Keep an arrow ready. Watch your backs!
We're under attack!
Jak zdążymy, to właśnie jeszcze was wyszkolimy.
We've improved the archery range!
Jest i trzeci poziom.
Come, Rangers, let us scout for Gondor.
Łapcie co możecie i niszczymy pozostałe miejsca.
Men of Gondor!
Dojedźmy jeszcze tych orków, którzy nam tutaj próbują uszkodzić strzelców.
They won't escape.
Riders!
Ten troll powinien dostać po tyłku.
Riders!
Ile mi zostało jeźdźców? Jeden oddział? Nie, dwa są, dobra. Już myślałem, że straciłem.
Back to the castle, knights!
Wretched creatures!
To było dość przykre w tym momencie bitwy. Też już pada i teraz ostatni budynek. I co, to już czy jeszcze?
Never shall they return!
Look for tracks.
To chyba już. Chociaż nie, muszę mieć jakiś posterunek jeszcze. Dobra. No to co, sprawdźmy tutaj.
Be alert.
Tutaj postawmy obóz, żeby przypadkiem mi się nie odnowił przeciwnik.
Calm.
Idziemy w kierunku posterunku. A ci sprawdzą to miejsce. Bo tutaj no nie jest zbudowany, jak widać. A to jest chyba jedyna okolica, która być może w jakiś sposób została przez przeciwnika zagospodarowana. Jest tartak i widać też już konkretny obóz. Wow, jaki budyneczek, co to jest? Posterunek Mordoru.
We must be vigilant.
Kurczę, to wyglądało inaczej.
Be alert.
No dobra, no to lecimy to zniszczyć. Tutaj nic nie było, więc to jedyne miejsce, którym dysponuje przeciwnik. Rozwalmy te rzeźnie. No pozmieniali teksturki, nie powiem. Takie mini Barad-dûr z tego wyszło.
Watch out for the horses!
Niszczcie co się da, panowie. Rozwalmy jeszcze ten tartak. Tu już żadne nas nieprzyjemności nie powinny spotkać, no.
The enemy has settled here already. We mustn't let them close.
Ostatnie formy gospodarki przeciwnika tylko zostały. Także ten tartak też już leży.
They've broken our defenses.
Prepare for battle. We'll claim this area.
I zostało tylko to do zniszczenia. Posterunek Mordoru powoli pada. Ktoś mnie tu atakuje. A, to są ci drwale.
The enemy.
Dzielnie walczyli. Ale to chyba byłoby na tyle, jeśli chodzi o obecność Mordorów na tych ziemiach. Dokładnie, mamy zwycięstwo.
The enemies have fallen.
Wrogowie zostali pokonani, a my zapewniliśmy przejście Rohanowi na ewentualną pomoc Gondoru. Gondorowi. Zapewniliśmy przejście. Okej, tutaj szybkie podsumowanie tej bitwy. Awansowaliśmy całkiem sporą ilość jednostek, także rezultat powinien być raczej pozytywny. Oczywiście całkowite zwycięstwo. I to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeśli tak, dajcie mi o tym znać. No i widzimy się w kolejnych. Trzymajcie się ciepło i do zobaczenia następnym razem. Cześć!